Jestem w Lidzbarku Warmińskim i pokażę Wam kościół Piotra i Pawła z XIV wieku. Tak obecnie wygląda. Licznie go trawiły obrazy, te pożary. Pożary, pożary. Dwie figury to są z byłego ołtarza. Zobaczcie, jaki ma wspaniałe sklepienie. Gotyk i ołtarze boczne. Nietypowe ławki, bo w gotyku takich ławek raczej się nie stosuje. Koncerty organowe są w kolegiacie też tutaj lidzbarskiej. Organów wam nie pokazałem, to muszę pokazać. O ile wiem od jakiegoś tam przewodnika, to te złocenia to są nadane, to nie są. W tamtym okresie były farby raczej, a nie złocenia. To jest po prostu zrobione tak z krzywdą dla tych figur, tak mówił, bo byłem w muzeum w Pelplinie i to właśnie stamtąd się dowiedziałem. No, to jest fałsz. Te wszystkie złocenia niektóre, bo są po prostu farby. I to by trzeba było zobaczyć, jak to rzeczywiście było, a nie same złocenia. To może ładnie wygląda, ale tak nie jest. Tak nie jest. Droga krzyżowa, konfesjonał i ołtarz Matki Boskiej tam jest w głębi. Za dużo tego złota, nie uważacie? Ja też tak uważam. Zobaczcie na tamten. Naturalistyczny bardziej, tamten, a ten. Albo tamten. Już rozpoznajecie różnicę.